Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem oczywiście Frozix, a to jest kolejny odcinek serii Zginę. Dzisiaj jak zginę, mówię wam jedną literę mojego nazwiska, więc jeśli jesteście ciekawi, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. 35 łapek w górę to będzie kolejny odcinek i jak jedna ważna rzecz, użyjecie tego skina, tam nic nie ma oczywiście, ale jak użyjecie, no to dostaniecie ode mnie uśmiech, więc kto użyje, dostanie uśmiech i piszcie pomysły, za pomysł też dam uśmiech, jak jakiś dobry będzie i go użyję, to dam uśmiech też. I oczywiście najpierw sobie zagramy mój parkour, który jest tak w top, ale pewnie się niedługo skończy. Niby on jest trudny, ale... O, nie chcę do kolejnego. Ale nie mogę go, rzadko go udaje mi się przejść. Już go raz przeszedłem, ale jakoś tak... On jest niby łatwy, co nie? Bo ma ocenę trudną, a trudne to wiadomo, że są łatwe. Nagrywasz. Tak, nagrywam. Dobra, dobra. Gdzie by tutaj... Dobra, tutaj lecę. Nie, nie, nie tylko dużo HP nie stracić, please. Dobra, jeszcze... Dobra, dam radę, na spokojnie. Jeszcze jedna. I tutaj zielony chyba jest S, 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 S. Nie, nie, ginę. Dobra, pierwsza litera to M. No i oczywiście pozdrawiam wszystkich widzów moich. Przypominam, 35 lajków będzie bardzo mi miło i będzie oczywiście kolejny odycy Inek z zginę. Dobra, sprawdźmy, czy się nagrywa, bo normalnie już mam. Dobra. Bo wiecie co, ogólnie na tym parkurze byłem właśnie. Przed chwilą nagrywałem, co nie? Już mieliście i tak jedną literę, to nic nie straciliście, ale nagrywałem przed chwilą. I wiecie, co się stało? Wywaliło mi przeglądarkę i już i lipa była. Aha, aha, spoko, że ja nie wziąłem klucza. A nie mogę zginąć, więc... No, a tak to ogólnie to bym sobie zresetował czas, ale... No nie mogę zginąć. Mam nadzieję, że nie zginę. Co tu jest? Aha, trzeba tutaj wejść. Dobra, i tutaj jest na górze zielony. Dobra, trzeba się odbić. Przeskoczę, dobra. Teraz nie będę tak szalał, no spokojnie. Może tutaj skrócę, ale nie będę jakoś skracał za dużo. Dobra. Okej, tutaj trzeba uważać. Fajnie to wygląda, nie? Fajnie to wygląda nawet. I oczywiście dopiszcie te pomysły i używajcie mojego skina, bo jeśli użyjecie, dostaniecie... O, pies szczeka, sorki. Uśmiech. Za użycie mojego skina. No i znów szczeka, przestań szczekać. Dobra. Tutaj jest ten, okej. Pozdrawiam, Koks Kamilo. Pozdrawiam wszystkich. Dobra, mam klucz, dobra, dobra, dobra. Może przez to jest szalony, bo niektórzy nie mogli znaleźć klucza. Okej, dobra. A to można inaczej było skoczyć, ale trudno, ja jestem zawsze botem. Hej, ty, pozdrawiam prawo brzęk, czy jak ty tam masz? Co? A, myślałem, że to jest, wiecie co, ja chciałem skakać do góry. A myślałem, że to jest grawitacja. Dobra, nie mogę zginąć, bo już znacie jedną. Dobra, nie mogę zginąć.
Jeszcze 4 parkury na odcinek, jeszcze 2 oprócz tego. Też nie lubię tak skakać, bo boję się, że spadnę. Jeszcze szkło, a wiecie, że szkło psuje jakość. Jest droperek taki. O nie, please, nie, please, please, uff, żyję, dobra, jeszcze nie biorę kryształu, bo nie wiem, po co mi nawet on jest. Zaraz się. To psuje jakość szkło, więc trzeba szybko ominąć je. Ciekawe, czy by się dało zrobić taką jedną fajną rzecz. Czy by się dało skoczyć do tej bramy i ścitować. Ciekawe. Teraz. Boże, zginę. Dobra, nie zginę. A wiecie co? A dałoby się? Dałoby się jakoś. Nie no, ja bym spróbowała, ale to tylko na... Jakbym nie miał takiego challenge'u, to bym spróbował. Dobra, dobra. To jest bardzo ciężkie. Tego prefabrykatu jeszcze nie widziałem. Czy tam prefabrykatu, jak to tam się mówi. Dobra. Dopiero wam jedno podałem, ale dopiero to jest drugi parkour, przypominam. A on, zobaczcie, ile trwa. O wiecie, kolega zapomniał o lawie dać na tego. Bo widzę, na prefabrykatach nie dawał lawy, patrzcie. No, ciekawe. Ja zawsze bym dawał na prefabrykatach. Znaczy ja umiem już tą lawę zrobić, bo każdy już umie. Każdy, kto się interesuje lawą, to umie. Dobra, ja tu nie ryzykuję, nie będę jakoś po dwa skakał, bo może jeszcze coś zrobię źle. Bo to jakoś musi być w końcu szalone, więc no zobaczymy. Tu już jest koniec. Nie, jeszcze widzę, ale to jeszcze chwila. Coś tu jest, co tu jest? I co? Mam nadzieję, że... Dobra, boję się, nic nie robię. Nic nie robię, proszę, proszę. Jest, dobra, szedłem. 3 minuty 20, dobra. Jedną dopiero wam powiedziałem, drugi parkour, dobra. Nieźle. Jak tam? Mój parkour jeszcze? A, 70 osób. Możecie zagrać oczywiście, będzie mi bardzo miło. Dobra. Dropper od tyłu. Boję się, że Ankoin robi jakieś takie bardzo szalone parkoury. Kto wygra wybory? Nie wiem, nie interesuje mnie to. Ile tu osób gra? To jest sekundówka? Naprawdę? Ale nie biorę sekundówek. Nie wiem, co się działo, czy to było w poprzednim odcinku, co to było w ogóle z sekundówkami. Ha, to jest 5 sekund, ale to też już przechodziłem. Ulubiony kolor. Okej, to przejdę. Tego jeszcze nie przechodziłem. Okej, tutaj są wszystkie klucze. Nie no, żółty gdzieś musi być. Dobra, nie ma, okej. Spoko. Dobra, bo tak patrzyłem, czy... Dobra, zaryzykowałem i doskoczę, dobra. Ryzyk, fizyk. Dobra, do tamtego chyba... Doskoczę, please, please. Dobra, doskoczyłem. Dobra, tutaj na spokojnie. Będę chciał zebrać tego, okej. Dave Jana. Czyli Dave Jan. <laughs> Dobra, bardzo śmieszne. Dobra.
O ja tego nie lubię. Tych nie lubię, popatrzcie. A ta trampolina to jest z mojego drugiego konta chyba. Nie, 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 Frozix, nie ryzykuj. Tu liczy się o moje nazwisko. Do nieba lecę. Ja tutaj już od razu zrobię, bo i tak nic nie zrobię. To jest szalony parkour, więc tu może być coś nie tak. Boję się sprawdzić, czy się nagrywa. Nagrywa się. Myślałem, że mi się zacięło. Dobra, już od razu, bo i tak. Dobra, teraz czekamy. Trochę nudne, że nie ma jeszcze dwóch kluczy jakichś. Ale ogólnie to jest nudne bardzo. Tak skakać i tak skakać, nic prawie się nie dzieje. Dobra, do szkła, do szkła. Nie dolecę, dobra. Nie, gdzie to jest? Uff. Dobra, ale teraz dam radę. Dobra, na spokojnie. Nawet bym mógł tam spróbować, ale to jest challenge, więc wolę nic nie robić. O nie, uff. No to też takie. Tutaj zielony klucz. Ja wiem, może tu. O nie, nie widzę paru kluczy. Co? To jest szalony parkour? Ale bym mógł sobie pokusić o rekord, ale no, nie chce mi się. Dobra, jeszcze jeden parkour został. Ile się nagrywa czasu? 7 minut. No dobra. Zobaczymy. Zobaczymy, czy zginę, czy nie. Zależy. Dobra, weźmy na przykład. O. Nie chcę jakiegoś. Bo była dwa szalone i jeden trudny. Cztery kolory. Nie, to będzie trochę. Chociaż. Czy to będzie za długie? Albo Galaxy czy Rainbow. Ile to trwa? Nie, dobra, to są podwójne. Dobra, lecimy do ten. To będzie prawdopodobnie ostatni parkour, bo pewnie długo mi się zejdzie. Macie dużą szansę, żeby się dowiedzieć moją drugą literę, tak. Tylko mówię. Dobra. Żartowałem. Wychodzę z tego parkura. Oczywiście druga to O. Znaczy ry, sorry, ry. Ry, ry. Dobra, ry, ry jak rak. Dobra. Może coś fajnego tu będzie. I ty kolo. O nie, to nie jest fajny parkour. Your nazwa od tyłu. To są same sekundówki. Co w tym świecie się dzieje? Tęsknię żabonie. A to przechodziłem. Na pewno nie na odcinku, ale przechodziłem. Dobra. Na przykład dropper w. A się boję, że na droperze od razu zginę. Dobra, co by tu zrobić? Kit czy ten? Przechodziłem? Nie, to też jest sekundówka? To się. Albo owoc na literę M. Jak to jest sekundówka? Nie, ale ja nie chcę, bo zginę. Dobra, ulubiona pora dnia. Nie, od Mikalo to nie przechodzę. Nie chcę jakoś od Mikalo. Kurde, nic nie ma. Masz drugą połówkę.
Dobra, ale no może drugą połówkę weźmie. Dobra, czyli tu parkour od kogo? Od Harui. Spoko. Dobra, tu będzie na pewno gdzieś... Znaczy, tak coś czuję, że on nie daje tych kluczy. Dobra, wiecie co, może jednak wrócę się. Może trochę ryzykuję, ale dam to, ponieważ chciałbym sobie zdobyć. Myślałem, że trochę więcej dewianów, ale nie wiem czemu... Wow. Nie wiem czemu tu jest kryształ od razu. Dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra, kolejne. Haruja zawsze robi albo niemożliwe, albo szalony, ale te parkoury nie są jakoś niemożliwe albo szalone. To mnie bardzo ciekawi. Chwila, dobra, tutaj. Okej. Ale wiecie co, na początku ta lawa, co nie, ta różowa była taka, o nie, jak on ma tą lawę, co jest? A teraz, kto mówi o tej lawie w ogóle, co nie? To jest bardzo ciekawe. Dobra, tutaj wolę nie jakoś za bardzo iść na skróty. Tego nie lubię, prefabrykatu, bardzo nie lubię. Mam takie, a te ścianki są ładne, bo mają takie serduszka, więc dla każdego, kto zostawi lajka i suba, serduszko takie. I dla moich widzów, którzy nie zostawiają lajków, ale mają chociaż suba, albo odwrotnie. Dobra, chwila, bo tego nie lubię też za szybko. Ja się boję, że zginę. A trzecia litera. Dobra. Trzeba być dobrym, bo wiecie, mógłbym to robić, nie wiem. O nie, tyle liter powiedziałem, dobra, resetuję nagranie i robię jeszcze jedno, co nie? Ale to nie ma sensu. I tak, nikt się nie dowie nazwiska do końca. Bo każdy tyle będzie miał teorii, co nie? Albo to, co, może to, może to. Najgorsze jest to, że jak czasem nagrywam... O nie, chwila. Jak czasem... O, to jest bardzo ciężkie. Czasem nagrywam, co nie? Nie zginąłem. To... Jak czasem nagrywam, to mi czasem wywala przeglądarę. I wtedy no już... Nie zginąłem znów. Wtedy to już muszę nagrać drugi raz, no bo jak mi przeglądarę wywali, to muszę się zalogować. A w ogóle jeszcze nie mam programu do montowania, co nie? I <gasps> jeszcze nie wiem, ja wiem, bym uciął, co nie? Ten moment, ale I don't know jak.
Ja, znaczy w tej mojej poprzedniej nagrywarce, bo teraz zmieniłem, co nie? To wiedziałem, jak to się robi, ale no. Dobra, tutaj na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. No i jego prefabrykat chyba to jest. Chociaż nie wiem. Boję się, bo już 3 minuty idę. Okej, dobra, jestem. Dobra. I to był prawdopodobnie ostatni parkour, ile się nagrywa? 12 minut. No to chyba spoko odcinek wyszedł. Oczywiście pozdrawiam, teraz tak pomyślałem, pozdrawiam każdego za uśmiech, kto tu dał i sprawdźmy. Pozdrawiam Botszef 3, najlepsza osiemnastka jestem, fajna, Królowa Aila 123, Pudelek 728, Hejka Tulenka 2005, hashtag boom, Angeles, fajna Majka, XD, Q, Q, W, R, T, Y, W, B, N, W, serduszko, V, A, 2, A. I Wika 3, 3 pizza. 3, 3, 3, sorry. Dobra. Jak chcecie tu się znaleźć, zostawcie mi uśmiecha. I oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i suba i użyjcie mi tego skina, dostaniecie uśmiech. I sprawdźmy jeszcze, co ma na moim parkurze. Dobra, 50 osób. Może już go nie ma w topie, jak go widzicie, ale możecie w niego zagrać. I oczywiście możecie polubić ścianę, bo patrzcie, ile mi do Mikalo brakuje. Więc możecie mi pomóc, bo już koniec, jutro został ostatni dzień, więc łapka w górę, sub, 35 łapek i kolejny odcinek. No i co, ja się będę z wami żegnał. Był z wami Frozix. No i 35 łapek. Przypominam, kolejny odcinek, zostawcie łapeczkę w górę i suba. No i cześć.